Profesor Zygmunt Giżejewski pracuje w Polskiej Akademii Nauk od 33 lat. Od 2004 roku w Instytucie Rozrodu Zwierząt i Badań Żywności Polskiej Akademii Nauk w Olsztynie. Jego zainteresowania dotyczą rozrodu rodzimych gatunków żubra, jelenia oraz bobra europejskiego. Zajmował się również badaniem jakości nasienia łosia, sarny syberyjskiej, niedźwiedzia i marala w Rosji. Był stypendystą uniwersytetów w Finlandii, Hiszpanii, Japonii, Kanadzie i Szwecji. Dzięki jego pracom wykazano szereg cech własnych nasienia, które są ważne w tworzeniu banku genów wymienionych i bliskich im gatunków.
Nasz jeleń, jeleń szlachetny, on jest w pewnym sensie modelem do pracy na innych gatunkach jeleniowatych, które mogą wyginąć. W tej chwili się szacuje, że istnieje około 46 gatunków jeleniowatych. To jest nie tylko nasz polski łoś, czy daniel, czy sarna, czy jeleń szlachetny, ale to jest również cała masa różnych gatunków, które opanowały bardzo różne siedliska. I całe nieszczęście polega na tym, że niemal połowa z nich ginie. I teraz, aby znaleźć sposoby ochrony tych gatunków, rozpoczęto właśnie badania nad rozrodem jelenia szlachetnego, które różne cechy można przenieść później, czy metody badawcze można przenieść na te gatunki, które giną. Jak dotąd zwierzęta domowe są znacznie bardziej zaawansowane, jeżeli chodzi o badania nad ich rozrodem. Zwierzęta domowe, nad którymi pracują dziesiątki tysięcy ludzi na całym świecie. Zostały wypracowane metody, na przykład zapłodnienie in vitro, to co się stosuje również w medycynie ludzkiej, czy przenoszenie zarodków. Te wszystkie metody, chociaż skuteczne i w praktyce zastosowane u zwierząt domowych, właśnie można stosować u zwierząt dzikich. Tylko że, tak jak powiedziałem, no, dziesiątki tysięcy ludzi pracuje nad rozrodem zwierząt domowych, a nad rozrodem zwierząt dzikich to są jednostki w zasadzie. Wpływ zwierząt dzikich na środowisko naturalne jest bardzo wyraźny i bardzo duży. No, w tej chwili chociażby trzymam w ręce małego bobra. Zwierzęta te, ich działalność jest znana z mediów. Są to zwierzęta bardzo uparte, które niezwykle i bardzo radykalny sposób zmieniają środowisko. Wystarczy jakiś ciek wodny, który jest ich siedliskiem życia i wtedy poprzez budowę tam powodują bardzo szerokie rozlewiska i w ten sposób wchodzą doprawdy w konflikt z człowiekiem, czyli wpływ bobra jest bardzo wyraźny.
Jest wręcz odwrotnie w wielu przypadkach, że to człowiek poprzez wzrost populacji swojej powoduje, że zwierzęta dzikie tracą swoje siedliska i wtedy dochodzi do wielorakich konfliktów. Nadmierna ilość polowań, medycyna ludowa źle pojęta, ona wpływa na to, że dane zwierzę zaczyna tracić i środowisko i zaczyna być zwierzęciem zagrożonym wyginięciem. Świat, w którym żyjemy, on podlega pewnym normom biologicznym, pewnym równowagom, pewnym stabilizacjom. Jeżeli jakiegoś ogniwa zabraknie, to pociąga za sobą konsekwencje pewne. Czyli zanik, powiedzmy, jakiegoś drapieżnika, który żywi się na przykład myszami, to spowoduje, że będzie nadmiar myszy, prawda? I nadmiar myszy to od razu może pociągnąć za sobą w konsekwencji zwiększenie się ilości chorób przenoszonych przez gryzonie, prawda? Czyli świat jest w miarę w stabilnej równowadze. Jeżeli jakiś gatunek wypada ze środowiska naturalnego, to może mieć nieobliczalne i nieprzewidywalne wręcz skutki.
Więcej o badaniach prowadzonych przez naukowców Instytutu Rozrodu Zwierząt i Badań Żywności Polskiej Akademii Nauk podczas Nocy Naukowców.
26 września przyjdź na Bydgoską 7 w Olsztynie.